Łyżka. Była sobie w domu Zbyszka bardzo nieposłuszna łyżka. Żadne łyżki nie grymaszą nad płatkami i nad kaszą, a ta, jak zobaczy grysik, to grymasi i kaprysi. Gdy są płatki na śniadanie, łyżka bokiem patrzy na nie. Jedną nogą rusza w drogę i ucieka na podłogę. Sosem skacze po kanapie, każdą zupę w mig rozchlapie. Gdy zobaczy barszcz lub chłodnik, to wylewa go na chodnik. Przed krupnikiem i czerniną zmyka prędko za pianino, a makaron ten z rosołu ciągnie dookoła stołu. Wreszcie przyszedł Zbyszka dziadek i rzekł: Dziwny to przypadek. Zbyszek schudł, zmizerniał, zgłodniał, bo nic nie je od tygodnia. Wciąż mu marsza grają kiszki. Z czyjej winy? Z winy łyżki. Łyżka cicho, niby myszka, wysłuchała tych zarzutów i ze wstydu się zmieniła w łyżkę do wkładania butów.